Choroba refluksowa przełyku, czyli G E R D, oznacza, że kwas żołądkowy cofa się do przełyku, powodując podrażnienie, pieczenie i długotrwałe uszkodzenia. Jeśli nie jest leczona, G E R D dotyka miliony Polaków, a jej ignorowanie może prowadzić do wrzodów, problemów z oddychaniem, a nawet raka przełyku. Kiedy masz G E R D, te pięć objawów ostrzegawczych pojawi się jako pierwsze. Obejrzyj do końca. Możesz tego potrzebować bardziej niż myślisz. I nie zapomnij podzielić się tym z kimś, na kim ci zależy. Pierwszym objawem jest częsta zgaga, uczucie pieczenia w klatce piersiowej, zwłaszcza po jedzeniu lub w pozycji leżącej. Drugim objawem jest kwaśny smak w ustach, gdy kwas żołądkowy cofa się do gardła lub jamy ustnej. Trzecim objawem jest uporczywy, suchy kaszel, ponieważ refluks może podrażniać gardło i powodować przewlekły kaszel. Czwartym objawem jest trudność w połykaniu, ponieważ przewlekły refluks może powodować stan zapalny przełyku i utrudniać przechodzenie pokarmu. Piątym objawem jest chrypka lub ból gardła rano, ponieważ kwas żołądkowy może uszkadzać struny głosowe podczas snu. W moim następnym filmie podzielę się naturalnymi sposobami na zmniejszenie refluksu i ochronę układu pokarmowego. Napisz tak, jeśli chcesz, i obserwuj po więcej porad popartych przez lekarzy.